Dzień dobry Państwu. Zachęcam Was do obejrzenia tego krótkiego nagrania, gdzie przed głosowaniem nad wotum zaufania jeden z dziennikarzy zapytał pana Jarosława Kaczyńskiego, czy może wymienić jakiś sukces rządu Donalda Tuska. Przyznam, że forma tej odpowiedzi mnie mocno rozbawiła, tak jak zresztą otaczające lidera PiS osoby.
Dobrze? Tak, skupiliście się dzisiaj na krytyce rządu i wotum zaufania. Taka jest rola opozycji, ale czy wymieniłby pan dobre rzeczy, które zrobiła ta koalicja rządząca?
Wie pan, ja panu powiem uczciwie, naprawdę wysilam w tej chwili umysł, ale nie daję rady. No.
No i to jest chyba najlepsze podsumowanie tego leniwego rządu Tuska, bo chyba nikt z nas nie potrafiłby wymienić jakiegoś realnego sukcesu ich pracy. Zgadzacie się Państwo? Napiszcie w komentarzu, czekam na Wasze opinie. Proszę także o pozostawienie pod filmem reakcji, subskrypcję kanału i włączenie powiadomień. Do usłyszenia ponownie.